To kraina mlekiem i miodem płynąca.
Tu można uciec od parnego gorąca.
Tu każdy znajdzie przestrzeń dla siebie.
Choćbym miał po to leżeć na glebie.
Na glebie, na krześle, stojąco na scenie.
Wszędzie się damy ponieść Wenie. Gdy Wena poniesie, to skrzydła rozwinie.
Stańcie wszyscy i siedźcie w kinie!
Okno na obok, w lecie w teatrze.
A więc co robię? Przez lufcik patrzę.
I co tam widzę?
Skakanka jest liną.
Czerwone korale, czerwone jak wino.
Sąsiada kapcie.
Języków łamańce. Magiczne kroksy.
Debaty, tańce.
Finał to nasz ostatni wspólny krok.
Super, dzięki, widzimy się za rok!